Wałęsa zdradził II Rzeczpospolitą i Polaków? Dlaczego w kraju zwanym PRL nie przeprowadzono publicznie śledztwa na temat, kto jest oszustem?
Prezydent Zaleski przekazał panu Sokolnickiemu akt mianowania. Wystarczy zobaczyć te dokumenty. One są przekazane przez pana prezydenta Sokolnickiego do Sejmu tego w 90 roku.
Myśmy mieli kontakty oczywiście z Wałęsą, z Solidarnością Walczącą. I na początku raczej Wałęsa skłaniał się do uznania nas, o czym zapewne wszyscy w kraju wiedzą. No.
Dlaczego Wałęsa zdradził? Dlaczego wolał Kaczorowskiego, człowieka, który nigdy nie był zainteresowany rozliczeniem afery Bergu i ludzi winnych ograbienia Skarbu Narodowego przez grupę Andersa i Arciszewskiego?
Czy pan Ryszard Kaczorowski ma prawo używać tytułu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w świetle dokumentów, które są mi znane, w oparciu o dokumenty emigracyjne, po prostu nie ma do tego takiego prawa.
Dlaczego Wałęsa wolał człowieka, który nie był zainteresowany powrotem Polski pod rządy Konstytucji II Rzeczpospolitej, a więc człowieka akceptującego pojałtański rozbiór Polski?
Według, proszę pana, mojej wiadomości, proszę pana, że Sokolnicki
Oszukuje czy jest prawdziwy?
Jest prawdziwy.
Tak zwany Kongres Stanowy Kalifornii swego czasu ustalił, że ja jestem legalnym prezydentem. I nawet mam takie oświadczenie wydane przez Kongres Stanu Kalifornia.
W istocie Kaczorowski był zdrajcą II Rzeczpospolitej.
To on w ogóle bardzo mało działał politycznie. To była trochę niespodzianka, kiedy on wyszedł tylko dlatego, że był kolegą szkolnym pana Sabata, prawda? A przedtem w ogóle nie brał udziału w żadnym życiu politycznym, tylko w Związku Harcerstwa.
Albo on jest na usługi Moskwy, bo inaczej ja tego nie rozumiem, albo na usługi, jak powiemy, nie Niemców, to jest PRL bis.
Pan Kaczorowski.